Może przyjść tam kara na trzydzieści tysięcy, na sześćdziesiąt tysięcy, co za problem. I teraz jakby maestria ze strony rządzących tego rozwiązania jest taka, że jeżeli podniosą się jakieś protesty, no to się powie, ale o co chodzi? Przecież ścigaliśmy pana? Nie, nie ścigaliśmy, więc czemu ma pan pretensje? No system jest w fazie testów, testujemy, nikomu krzywdy nie robimy. A jeżeli będzie trzeba, będzie ktoś, kto <laughs> na przykład podpadnie, czy będzie nieposłuszny, albo nie wiem, nie spodoba się, to jego się procedury uruchomi się, jest ustawa, tak nikt nie protestował, bo nikogo jakoś to nie dotknęło specjalnie. Moi znajomi w pracy nawet nie wiedzieli, że coś takiego jest, jakie tam są kary, to już w ogóle <laughs> im się nie śniło. No bo co, nie mają firmy transportowej, nie jeżdżą autobusem, przyczepy też nie mają, więc co ich to obchodzi, tak? Jest problem? Nie ma problemu. A to, że gdzieś tam jakieś ustawy powstały, które pozwalają cię za jedno przewinienie praktycznie skroić z wartości mieszkania, tak? Bo jak ktoś się puści w trasę przez ileś bramek, to bez problemu w jeden dzień może cyknąć wartość mieszkania i w jeden dzień dostać karę i stracić własne mieszkanie. Tak? To jest, jest metoda na to, tak? Czyli taka świetna, zgodnie z, ze starą, dobrą stalinowską zasadą, że jak jest człowiek, to i paragraf się znajdzie. Myślicie, że, że tego się nie wykorzystuje, że to tak nie działa? W internecie pełno jest opowieści <laughs> ludzi, którzy na przykład się z fiskusem tam procesowali, czy, czy starali się coś tam odzyskać. Ba, nawet jest, są opowieści inspektorów, którzy chcieli odzyskać dla budżetu państwa jakieś pieniądze i tam jakieś sprawy wytoczyli, bo znaleźli jakiś dobry punkt zaczepienia, ale ich tam naczelnik przystopował, powiedział: stop, tego zawodnika nie ruszamy, tego nie, tego możesz skroić, ale tego nie. <laughs> I to, to tak mniej więcej działa. Teraz zastanówmy się, jakie są metody teraz ścigania takich przestępców gospodarczych, tak? Bo to jest teraz modne słowo, przestępca gospodarczy to jest najgroźniejszy przestępca, tam <laughs> nie, zabójcy, jacyś bandyci, skopał staruszkę, nie, to tam to jest ta niska szkodliwość społeczna, to, to nie ma co nawet ścigać, tam dwa lata w zawieszeniu. Najgorsi są przestępcy gospodarczy. Otóż do ścigania czy do egzekwowania kar systemu viatoll, oprócz wysyłania tam zdjęć z bramownic, którymi się zajmuje Generalna Inspekcja Transportu Drogowego, czyli tak zwani krokodyle, mają do tego swoje samochodziki, które puszczają ewentualnie w trasy za takim łamiącym przepisy czy ustawy jakimś kierowcą pracującym w firmie transportowej. No i pewnie wielu z Was widziało te samochodziki, nie wiem, czy się tam przyglądaliście bardziej czy mniej. W każdym razie po bliższym przyjrzeniu się okazuje się, że te auta są wyposażone tak, jakby miały szukać pozaziemskich cywilizacji. Autentycznie. Tam jest na dachu taka antena, która pozwala na jakąś niebotyczną transmisję danych z centralą, żeby tam przetrzepać tego transportowca, że tym autem i ponoć tym sprzętem, który się na tym znajduje, to można by szukać pozaziemskich cywilizacji. I to nie jest jedna firma, która takie auta ma. Oprócz tego jest jeszcze izba celna, która tam do baku zagląda, patrzy, czy jest odpowiednio tam odpowiednie paliwo, odpowiedniego pochodzenia. Jest straż graniczna, która tam wprawdzie miała naszych granic chyba pilnować w założeniu, nie wiem. Ostatnio mnie taki patrol Straży Granicznej zaczepił tutaj na łąkach. Aż miałem wszystko w porządku, <laughs> to się tam specjalnie nie przejmowałem. Pan sprawdził papiery, tam auto wprawdzie nie przerejestrowane, no ale niedawno kupione, dobra. Czemu pan jedzie na ścieżce rowerowej? Pytam się, no jaka ścieżka rowerowa? Przecież tam nie ma znaku, jak wjechałem na drogę. No, w sumie rzeczywiście nie ma. No, z, z drugiej jest, wprawdzie, więc jest pan na ścieżce, także niech pan przyjmie pouczenie, że drugi raz pan będzie jechał, to już będzie mandat pięćset złotych. Dobrze, to proszę pokazać gaśnicę, tak? <laughs> Ja takie oczy. Sobie tak pomyślałem, to oni są w końcu strażą graniczną czy strażą pożarną? Zacząłem szukać gaśnicy. Szukałem, szukałem. Gaśnicy nie znalazłem. No ale nowe auto, no to się tam jakoś wytłumaczyłem. I pan łaskawie, dobrodusznie mnie puścił bez mandatu sto złotych. Natomiast bardzo znamienne jest, co Straż Graniczna robi na ścieżce rowerowej, tak, na łące i wydaje nasze pieniądze, spala nasze paliwo, tak, bo sobie gość stoi na światłach w nocy tam przez, <laughs> czy w nocy, czy po południu przez, przez jakiś czas sobie jeździ, zwiedza, a miał granic pilnować, tak, więc ja bym chciał zobaczyć, że jak kiedyś nas najadą Ruscy od morza, albo nie wiem, Niemcy, czy ktokolwiek inny, czy Arabowie od południa, jak oni będą pilnować wtedy naszych granic, tak? To, to chciałem sobie zobaczyć w przyszłości. Także takich służb nie jest wcale jedna, dwie, takich służb jest kilkanaście, które mają zezwolenie na koguty niebieskie, na przetrzepanie kierowców na dowolną okoliczność, co więcej, na zbieranie danych osobowych bez zgody sądu, na podsłuchy, na kontrolę, na prowadzenie spraw jakichś takich własnych administracyjnych, dochodzeniu różnych kar. Nie wiem, być może mają jeszcze jakieś inne uprawnienia. Nasz miłościwie panujący nam, czy niemiłościwie prezydent nadał im dodatkowe uprawnienia. Ja tej ustawy specjalnie czytałem, a może warto, także radzę się zainteresować. Ale do czego zmierzam? Cały ten wywód ma mniej więcej prowadzić do tego, że największym i najgroźniejszym przestępcą w Polsce jest ten, kto prowadzi firmę. Tak? Nieważne tam, czy płaci